Cześć wszystkim, z tej strony Tygrys, a to kolejny odcinek z serii Silverrun Forest w grze Farming Simulator 22. Jest to pierwszy z 7 odcinków, które będę publikował codziennie przez pierwsze 7 dni stycznia. I no, jak widzicie, zaczynam pod wiatą koło tartaku. Jest z tego strasznie dużo już wyprodukowanych produktów. Co to jest? Długie deski, a to są belki. No i co? W dzisiejszym odcinku chciałbym na pewno zawieźć towary, wiecie co, może wynajmę pociąg lepiej. Chciałbym zawieźć towary, które wyprodukował mój tartak do kolejki, na kolejkę górską, na miejsce, gdzie się buduje ta kolejka. A to, co zostanie, to po prostu sprzedać z zyskiem. Ponadto, jeśli po prostu zabraknie, znaczy zrobię to, co będę chciał przed końcem odcinka, no to cóż, mam przygotowany tutaj sprzęt do wycinki lasu, Volvo i Harvester, a ja tymczasem wyczekuję tego pociągu. No właśnie, zgasły światła. No nie mówcie, że z drugiej strony mapy to jedzie. Gdzie ten pociąg jest? No bo niby szybko się zbliża, ale czy on będzie jechał tako, czy w tą stronę, to... O, jest, dobra. Nie wiem, co się zepsuło. No już sama nawet gra nie pokazuje, gdzie jest ten pociąg. Ale jest. I mi zależy na tym wagonie, ponieważ to jest wagon do przewożenia desek, a reszta to tutaj mamy jeszcze taki flatbed, czyli na przykład, nie wiem, przewozić jakieś nawozy czy coś. Ale mnie tutaj interesuje ten wagon, ponieważ to jest wagon specjalnie przeznaczony do takich właśnie desek, dużych ścian czy innych belek. Dobra, tu zatrzymajmy pociąg. Niech będzie odpalony. A ja w międzyczasie wsiadam do wózka widłowego, którego nadal Giants nie naprawił. I co? Zaczynam ładować. Na pewno będzie tutaj dużo do ładowania, wam powiem. Ale ja jakoś się tym zbytnio nie przerażam. Wiecie co, może... Nie wiem, ile tych desek tutaj wejdzie tak na szerokość. Jakby tylko z jednej strony mogę w tej chwili załadować. I dopiero teraz to zauważyłem i to będzie znaczny problem, ponieważ jak dojadę do miejsca, gdzie to będę musiał rozładować, to nie wyjdzie to po prostu.
Bo z drugiej strony będę mógł rozładować ładowarkę kołową. Więc no cóż, nie wiem, to najwyżej pojedzie na sprzedaż, ale ja się tym nie martwię, ja po prostu zrobię tak, że załaduję na tego flatbeda i tyle. Może nawet więcej uda mi się załadować i wyżej na pewno. No dobra, weź się zatrzymaj pociągu. Wsiadam do wózka widłowego, bo tego inaczej nie da się nazwać. I ładuję. Oj! Wiecie co, to będzie ciężko trochę. Bo tu chyba Giants nie pomyśleli, że ja będę takie tutaj robić akcje ładowania palet na ten pociąg. I to nie czymś innym niż tym, niż ładowarką kołową, no ale dobra. Udało się i co najważniejsze, nie spadłem. Zapniemy na... no, dla bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że uda mi się załadować jak najwięcej dzisiaj. Bo tych desek, muszę przyznać, jest bardzo dużo. Wiecie co, ja ładuję te deski, a tych desek jest bardzo dużo. To czemu ja nie zacznę od takich na przykład ścian? Po prostu. No, nie wiem w sumie. No dobra, załadujmy może lepiej ściany. Zacznę od ścian. To chyba będzie się póki co bardziej opłacać. Bo ich jest mniej i jedną ścianę mniej tych ścian po prostu jest. Może tak powiem. I też będę musiał wiedzieć, ile wyładować dla właśnie tam, na tą kolejkę górską, bo ja chciałbym już ją jak najszybciej zrobić, wybudować. Kurczę, brakuje mi tego, że nie ma tej normalnej kamery. No. Załaduję to tu z tyłu. To dosyć duże są te ściany, więc... Nie, to jest połączone. Tak, dobra, jest połączone, to po prostu nie widać. Jak się oddali kamerę. 8 rano, listopad, miesiąc farmingu. Cyk. No, tu je podwójnie zapiąłem tymi pasami. Widzicie, tu nic nowego się nie pojawia na miejsce tych ścian. Już truchnam trochę, no dobra, to... Za te ściany dużo można zarobić i to jest plus, ponieważ mi zależy... O, patrzcie, co auto mogły jeździć. I to jest plus, ponieważ ja mam zamiar zarobić na ciągnik marki Kubota i mieć czym pryskać.
Kury chcę też kupić tutaj, od kur chcę zacząć, nie tak jak czy na Olberą, że od koni. Cyk, tu jeszcze zapnę. O, dobra. I wiecie co, może... Nie, jeszcze jedną załaduję ścianę i to będzie tyle z tych ścian i będę ładować inne rzeczy. No chyba że ja mogę tak wysoko podnieść, że wysoko mogę załadować ścianę. I to wtedy będzie dobrze. Tak do 15 minuty mniej więcej może będę to ładować, bo nie wiem, później to mi zajmie ładowarką kołową. Cyk, jest ściana. Fajne, fajne te produkcje są, mi się bardzo podobają. Nie tylko, że mogą dużo dać pieniędzy, to jakby też łatwo jest je zdobyć, te jakby produkcje, wyprodukować to. No bo co, tu jedyne czego trzeba to drewna w sumie, desek bardziej. Już tych bardziej zaawansowanych rzeczy to desek, a tak o to zobaczcie, ja to sobie normalnie robię z drewna. No to i no i popatrzcie, mogę jeszcze wyżej to ładować? Czy to już max? Nie, no dobra, gdyby to było coś innego, to bym więcej tego mógł załadować, a szkoda, że nie mogę więcej, ale to i tak jest sporo. Taki wysoki transport to nie zawsze się zdarza. Kurczę, ja zauważyłem, że ja bardziej gram teraz na klawiaturze, ale jakoś tak mam, że bardzo wolno mi się to podnosi i opuszcza na kontrolerze, na tym panelu, więc ja wolę tak szybko sobie myszką tutaj moją nie gamingową podnieść, niż męczyć się po prostu z panelem. No fajny ten wózek widłowy, tylko tak go zrobili, że ta kamera, o. Widzicie? Ja jestem w wózku widłowym, nie? Normalnie. Giants tak to zrobili, że nie jest. Ale dobra. Kolejna ściana. Zobaczcie, ja ten odcinek nagrywam z ładowania ścian, nie? Cyk. Dobra. Ostatnia ściana. Nie, ostatnie dwie ściany. To wiecie co? Nie, ja nie będę ładować ścian. Będę dalej deski ładować. Mógłbym ściany, ale dobra. Niech będzie tu zawsze już coś bardziej urozmaiconego, chociaż ściany wygodniej mi jest ładować i to bardzo. A i mogę za nie sporo zarobić, bo popatrzcie, teraz, może to nie, ja nie będę patrzył tu na ceny za bardzo na tej mapie, bo to mi zależy po prostu, żeby to sprzedać. Póki co. Gotowa ściana, zobaczcie, ile to za to mogę dostać na M-Creeku. Wahania cen to w ogóle jest wyżej niż to coś, ta mapa jest trochę zbugowana. Tyle wam powiem. Że ja mogę tu dostać więcej niż nawet pokazuje gra.
Chociaż w sumie tak było też z soją na Olberon, gdzie był odcinek, nagrywałem, gdzie kupiłem w końcu Triona. A i też miałem przez chwilę taki dylemat, co ja zrobię, kiedy nadejdzie środa, bo zazwyczaj w środy, no zazwyczaj zawsze, w środę jest odcinek z Silverruna, ale postanowiłem, że to po prostu, jako już mają być przez 7 dni codziennie odcinki, no to co, no będę wrzucić codziennie odcinki, nie? Po prostu nie zamierzam nagrywać dwóch na dzień, to jeszcze z tej samej serii. Jak jeszcze widzicie ten odcinek w niedzielę, nie? Bo 1 stycznia i w ogóle. O, właśnie, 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 dobra, dobra. Żeby to tak tutaj ładnie. Dobrze, udało się. Staram się to w miarę estetycznie tutaj ładować. Dobra, chciałem estetycznie załadować, ale popatrzcie, co się stało. Pomożemy. Cyk. Szybciej na pewno byłoby z Super Strange'em, nie? Ale aż taki nierealny aż nie jestem. Jeszcze załaduję te deski i załaduję coś tam jeszcze. Tam mam różne rzeczy. Bo ile takie deski? 1000 litrów. To ja mam ile tam? 4000? Dobra, będzie 6000. Najwięcej ja na tych ścianach chyba mi się wydaje, że zarobię. Bo takie ładowanie to bardziej, nie wiem, no taki dłuższy odcinek, nie? Jeszcze załaduję z tamtych belek, tych długich desek trochę i no wiecie, żeby było co dostarczyć na budowę rollercoastera, bo mi zależy, żeby wybudować ten rollercoaster i to jak najszybciej. Dobra. Desek załóżmy, że tyle starczy. No ja myślałem, że on się zdąży rozpędzić. Fajnie zejdzie, bo tak to pewnie on tam się powoli toczył, a on nic, nie? No dobra. Jedziemy teraz, weźmiemy te długie deski. Oj, wiecie co, ja mam pomysł. Patrzcie. Tylko muszę to, wiecie, tak o ładnie, o, wbić. Cyk. Teraz to podniosę i patrzcie, patrzcie. Cyk. I załaduję dwa razy więcej. Mógłbym jeszcze trochę, ale to bardziej chyba już pod ładowarkę kołową, aż takie. Chociaż, patrzcie, daje radę. Chociaż myślę, że to chyba bardziej pod ładowarkę kołową, żeby aż tyle tego na raz wieść. Zawieziemy pociągiem i będziemy tam ładować na pick-upa, bo na co innego. Cyk, podjeżdżamy. Ja myślę, że jednak nie będę używał wozidła do przewozu zboża, bo to jest po prostu wolne i nieopłacalne, nie? Jak jeszcze teraz kupię Kubotę, to już w ogóle. Wiecie co? Ja się tu cieszyłem, że załaduję dużo, ale rozładować nie mogę.
No co to za chamstwo takie. Dziadostwo. Nie wiem, to jakoś rozepchnę, czy co? Jak to jest rozepchnięte? Kurczę, nawet nie zobaczę. Bo ja chciałbym to, jakby nie było. No jeszcze nie zobaczę. Chociaż patrzcie, patrzcie. I teraz ja chyba mogę normalnie wyjechać. No nie mogę. Co ja zrobię z tą... O. Jeszcze bardziej rozszerzę to co, będzie lepiej? O! Patrzcie, wystarczyło tak o. Rozszerzyć, nieźle. Jeszcze załadujemy tamtych belek trochę. I co? I wyruszamy pociągiem. Będzie dużo roboty na pewno, ale to też na N-Click, ale to może będzie fajna zabawa, bo tak cały czas jeździć chyba samochodem to by mi się nie chciało, wam powiem. Szczerze, no chyba, że do jakiejś produkcji, ale to bym wcisnął po prostu dystrybucja, bym miał wywalone. Wiecie co, tu zrobię akurat tak samo jak robiłem wcześniej z tymi długimi, nie, to były belki, czy to są belki? Nie wiem, co tu już belkami jest. Aczkolwiek zrobię tak jak wcześniej, po prostu to popchnę i załaduję więcej. Teraz już wiem, co zrobić, żeby naraz wziąć dużo, więc... Dobra, cyk. To nic, że tu jest wszystko poszturchane. To i tak pojedzie daleko. Na budowę to i tak będzie rozłożone wszystko. Mnie ciekawi, czy te podstawy też się zaliczają jako te deski, nie? O, patrzcie, i kolejny kierowca jedzie. Oni to już czekają, aż ja to załaduję. Tak samo jak ja czekam, aż wy zostawicie suba i łapkę w górę. Takie reklamy trzeba robić czasami. Jeszcze jakie tam inne żebranie, nie? Ale fajne wagony Giant zrobili na pewno tutaj, te do drewna. Lepsze niż te, co były, te, co są w podstawce. Na pewno mi się bardziej podobają. Wiecie co, idealnie... Oj. Coś mi się wydaje, że tam tabelka chyba pojedzie na sprzedaż. No. Come on. Dobra. Zgaszę cię na razie, bo ty nie będziesz już dzisiaj potrzebny. Nie wiem, tak się mógł... O, dobra. Jest wszystko zapięte. I jedziemy pociągiem. Zobaczcie, że to jest ta bajka i... To zobaczcie, ja tylko jak tak wcisnę, to to działa. Tak jak puszczę, to... Nie wiem, co jest. A bo ja chyba mam tu GPS-a włączonego, ale dobra. No, fajna lokomotywa w środku, powiem wam. Ale czekajcie, czekajcie, bo ja muszę patrzeć, kiedy ja mam się zatrzymać. Bo też nie byłoby fajnie, żeby ja się zatrzymał i za daleko już, nie? Żeby to pojechało.
Nie zahaczy nic? Ciekawe, co nie byłoby jakichś bugów. A wyłączę światła, po co już nikt nie jeździ ze światłami. Ale to jest takie... Wczułem się w rolę, nie? Fajne, fajne. Zabawa taka. Oj, tutaj się boję, że coś mogło zaczepić, ale chyba nie raczej. Teraz puściłem gaz całkowicie. Dzisiaj ja się bałem, że czasu mi będzie za dużo, a to wręcz jest przeciwnie, nie? Za mało. No dobra. Tutaj przywieziemy, żeby tu coś jednak było, a nie jakieś takie szczątki, nie? To wygląda dla mnie przynajmniej jak szczątki. Jesteśmy już na miejscu. Przez prawie całą mapę przejechaliśmy. No i teraz weź się zatrzymaj, gościu. 60 km, chociaż, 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 chociaż. Nie udało się. Dobra. Cofamy. Dobra. Teraz lecimy tutaj szybko. Zobaczmy, czego ile my potrzebujemy. Chociaż raczej wszystko. Drewnianych belek 6000 będzie za mało. Desek 4000. Długich 3000. Nie, desek 5000. Metal, płytki podłogowej, poręcz schodów. To tych trzech że ostatnich nie mam, ale drewniane belki, deski i długie deski. Okej. Czyli zobaczcie, ściany będę można sprzedać. Fajnie. Wiecie co, ja tych desek to ja załaduję wszystko. Bo mi się nie chce brać tylko jednej i teraz trzeba spróbować tą ładowarką się nie wywrócić. Nie myślałem, że to będzie aż takie trudne. Kurczę, za długa jest. Mogę wziąć mini ładowarkę, chociaż w sumie to tyle jest miejsca, że może lepiej, że wziąłem kołówkę. Wiem, że źle podjechałem, ale inaczej się nie da. No chyba, że chcę się wywrócić. Dobra. Tak powoli. Nie, nie 2000, ja tylko 1000. O. Co tu się dzieje z tym? No, zbugowana jest nadal ta gra, jakby nie było. To jest farming, to zawsze coś się musi dziać. Aczkolwiek ja mam nadzieję, że dojadę i niczego nie opuszczę.
No, powiem wam szczerze, nie opuściłem, bo samo mi wystrzeliło. Włączę Super Strange'a, ja nie mogę się z tym bawić, ja chcę to normalnie zawieść. Cyk, ładujemy deski. Będę super siłą po prostu, bo to trzeba zawieść i tyle. A ty weź zostaw już te deski, bo ty się nie nadajesz. Cyk. Może jeszcze zdążę dojechać pick-upem. Nie no, to pick-up to. Trzeba będzie to załadować na pakę, bo on tak nie pojedzie. Więc nie, ja tu długie deski załaduję. I tyle. W temacie. Tego nie pamiętam, ile musiałem mieć. No dobra, załóżmy, że 1000 sztuk aż jest, widzicie? Niech się grzeje już silnik, bo jest listopad, więc zimno i silniki lepiej, żeby się nagrzał. Cyk, ładujemy kolejne belki. Dobra. Wiecie co? Ja to pojadę teraz sprzedam. Bo tutaj nie ma miejsca na samochodzie po pierwsze, a po drugie ja chcę, żeby ten odcinek jednak się normalnie skończył. Mnie ciekawi, ile za te ściany dostanę. Oj, to będzie interes. Jeszcze lepszy niż wióry czarnego. Czy metal według czarnego. Jedziemy. Nie no, to jakby szybko przyspiesza. To jest już 80 km na godzinę. Tymczasem na Olberon to tam ciężko było się rozpędzić do takiej prędkości. Może dlatego, że tu dalej można zajechać. Patrzcie! Ta ściana to chyba na styk tam jest. Kurczę, nie mogę tak daleko. Ale nie wiem, czy to tak przenikało, czy to tak idealnie zostało zrobione. Dobra. Ile? 114 tysięcy, ludzie! Sprzedawajcie ściany. Sprzedawajcie ściany i to szybko. O ja, ile pieniędzy. Dobra. Ja w międzyczasie reklamy te dam typowe, nie zapowiedzi, to wszystko. Itp. itd. Zapraszam was do zasubskrybowania kanału, zwłaszcza z tego powodu. Patrzcie, jaki ja interes znalazłem. Ściany. Zostawienie łapki w górę, suba, napisanie komentarza. Zapraszam was na playlistę Silverrun Forest i na Olberon Silverrun Forest. Przypominam, tak jak na początku odcinka, przez pierwsze 7 dni stycznia będzie codziennie będą odcinki.
W sumie tu trzeba będzie też sobie spróbować, ale to dopiero jak będę miał owce. No ale wracając, no ja was zapraszam do zostawienia tych łapeczek, zasubowania kanału. Mam nadzieję, że uda się jeszcze do końca zimy 1000. Wiem, że to jest nierealistyczne, ale ja w was wierzę, jak wam się udało w mniej, no nie, no mniej więcej tydzień, chyba. Tyle zostawić subów, że już są, że tak wyszło, no to... No ja nie wiem, co ja mam mówić, nie? Cyk. No to jeszcze od razu trochę zarobiłem. Zobaczcie, będzie w kolejnym odcinku chyba Kubotka. Nie, żartuję, będzie zimowy odcinek. No i jak widzicie, ściany są bardzo opłacalne. No i co, ja nie będę tu przedłużał, bo ten odcinek będzie bardzo długi. No i co? Ja was żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku, no bo to co, to nie ma tu co więcej gadać, nie? Pewnie dalej, może będzie już zima, będzie śnieg i w ogóle, wiecie, będzie fajnie, zobaczymy. No i co, chyba będziemy dalej zabierać się za ten roller coaster, chyba może też postawię, wiem, za te ściany to można postawić sobie hutę, wytopić sobie żelazo, to będzie dobry pomysł. Będziemy wytapiać żelazo w kolejnym odcinku, albo teren kupimy i tam dopiero postawimy te fabryki wszystkiego rodzaju, no ale dobra, ja nie będę przedłużać, widzimy się w kolejnym odcinku już jutro, pa!